Czasem naprawdę uwielbiam wracać sobie do światowej stolicy dobrego wina i zabawy. Dlaczego? Pewnie mógłbym tutaj zasypać was wymyślnymi słowami określającymi wyjątkowość Touissaint, ale tym razem wystarczy jedynie, iż powiem, że jest to cholernie piękna kraina. Piękna kraina, która jak to zwykle bywa, skrywa w sobie mroczną przeszłość. Witam serdecznie, z tej strony Raptor i zapraszam was do kolejnego materiału z serii Wiedźmińskich Arkan, który poświęcony jest ostatniemu elfickiemu władcy Touissaint. Jak część z was zapewne doskonale wie, Touissaint nosi w sobie wiele śladów poprzedniej cywilizacji, miejsca kultu, tak stare, iż nie wiadomo jakim bóstwom miały oddawać cześć, ruiny pałaców i cmentarzysk, a istną perłą w koronie jest Zamek Królewski w Beauclair. Pałac ten, jak i wiele okolicznych budowli popadających niestety w ruinę, jest dziełem elfickich rzemieślników, którzy przybyli w te rejony wiele wieków temu. Potem jednak zjawili się ludzie, garstka, która z początku traktowana była niczym zwykła trzoda chlewna do zarzynania. Garstka, która w krótkim czasie, dzięki prozaicznej umiejętności szybkiej prokreacji i przystosowania się, stała się bezpowrotnie główną siłą kontynentu. Niejednokrotnie zdarzało mi się już poruszać elficką historię w innych materiałach, więc jeśli macie ochotę przypomnieć sobie co nieco lub poznać historię starszej rasy, odsyłam do innych materiałów. Dziś opowiem wam krótką, acz interesującą historię ostatniego króla elfów na terenach dzisiejszego Touissaint. Opowiem o wojnie domowej, która wybuchła po tym, jak elfy zaczęły tracić nad wszystkim kontrolę. Historię tę poniekąd w zasadzie znacie już doskonale, bo jaka część świata to by nie była, wszędzie obserwowano ten sam schemat, a księstwo z bajki nie było wyjątkiem. Divethaf, ostatni elficki władca ziem obecnego Touissaint, panującego tutaj kilka wieków temu. Zabity, a w zasadzie zamordowany podczas pogromu. Te, chcąc oddać hołd swojemu ostatniemu królowi, prawdopodobnie zdołały go jeszcze pochować w leśnym pałacu Termes, którego ruiny wciąż dają mocne świadectwo elfickiej kultury w tym rejonie. Tak przynajmniej mówią echa legend, które zachowały się do tych czasów. Nie wiemy, ile lat miał elf, kiedy umarł. Na pewno przynajmniej kilkaset, ale jego śmierć zakończyła piętnastowieczne panowanie elfów. Znaczna część wiedzy odnośnie tamtego okresu pochodzi z dzieła Wojna domowa w Touissaint, które to możemy zakupić w Beauclair. Jak zaznaczyłem, w zasadzie już znacie tą historię.
Elfy opuściły swoje białe miasta i odeszły w góry, zabierając wszystko, co zabrać się dało, a niszcząc wszystko, czego nie zabrały, i przeklinając to, czego zabrać nie były w stanie, a zniszczyć nie zdążyły. To jednak nie był koniec cierpienia, a krew wielu dopiero miała się przelać. Źródła mówią nam o prawdopodobnej bitwie, w której na ubitej ziemi stanęły naprzeciw siebie armia ludzka i elficka. Elfy jednak poległy, tracąc bezpowrotnie wielki potencjał. Gdyby tylko wstrzymały swoją dumę i spróbowały odbudować się gdzie indziej lub lepiej się przygotować, cała historia, historia tej rasy mogłaby się potoczyć inaczej. Ale było jak zawsze. W siedemset osiemdziesiątym pierwszym roku, po przegranej bitwie, ludzki władca, który zasiadł na tronie w pałacu, którego elfy nie zdążyły zniszczyć, zażądał oddania mu hołdu. I tak co roku, aż do końca życia. Divethaf, przepełniony chęcią zemsty za swój lud i wyrządzone krzywdy, zaplanował zemstę. Opisują świadkowie, że nie bronił się elf dumny, lecz gdy zostawiono go w spokoju, otarł z twarzy krew i w elfiej mowie zemstę okrutną Ludowikowi przysiągł, od kamienia zimnego jak królewskie serce pochodzić mającą. Elf przeklnął Ludowika, króla ludzi, a potem stworzył magiczne posągi, które ożywały na treść hołdu, który to miał być powtarzany co roku. I to właśnie przy tej corocznej okazji posągi miały być podarowane niczym koń trojański ludziom do pałaców Beauclair. Do tego jednak nie doszło, bo jak już zaznaczyłem, król elfów został zamordowany w pogromie, w którym to zginęły niemalże wszystkie inne elfy tej ziemi, niecały rok po samej bitwie. Rzeźbę tę możemy dosłownie podziwiać w akcji w dodatku Krew i Wino w zadaniu Rekonstrukcja. Durnat, przewodniczący klubu historycznego Touissaint, nieświadomie wszedł w posiadanie owych posągów, a wraz ze znajomymi, próbując odegrać scenę z hołdu elfickiego króla, wypowiedziawszy treść hołdu, posągi ożyły, zabijając niemalże wszystkich. Pół tysiąca lat za późno od planowanego zastosowania. W tym filmie to by było na tyle. Dziękuję serdecznie za oglądanie i zachęcam do kolejnych materiałów na moim kanale. Pozdrawiam i do usłyszenia.